Święty Wojciechu, patronie nasz, Święty Wojciechu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Wojciechu, patronie nasz, Święty Wojciechu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny Boży się przestrasza, na cud Jonasza. Alleluja. Naród niewierny Boży się przestrasza, na cud Jonasza. Alleluja. Ziemia się trzęsie, strach się grobu miesza, anioł wstępuje, niewiasty pociesza. Patrzcie, tak mówi, grób ten próżny został, Pan z martwych powstał. Alleluja.
Alleluja. Patrzcie, tak mówi, grób ten próżny został, Pan z martwych powstał. Alleluja.
Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam.
Mężny pasterzu, wielki męczenniku, chlubo tej ziemi, ojcze i patronie, przyjmij łaskawie hołdy ci składane w dniu Twego święta.
Przez zasługi świętego Wojciecha, Chryste, Chryste, wysłuchaj nas, złodzieju i próżni, pospiesz nam z pomocą, pospiesz nam z pomocą. Już od młodości Bogu się oddałeś, aby dla wiary cierpieć i pracować, niosąc cierpliwie brzemię przeciwności wciąż nadchodzących.
Przez zasługi świętego Wojciecha, Chryste, Chryste, wysłuchaj nas, a dzięki Jego prośbom pospiesz nam z pomocą, pospiesz nam z pomocą.
Jesteś dla Czechów bratem pełnym sławy, sercem radosnym chwalą Cię Polacy, Węgrzy z wdzięcznością zowią Ciebie światła nauczyciele.
Przez zasługi świętego Wojciecha, Chryste, Chryste, wysłuchaj nas, a dzięki Jego prośbom pospiesz nam z pomocą, pospiesz nam z pomocą.